Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy montować tarcze do naszych wcześniej przygotowanych kół. Co nam będzie potrzebne do takiego montażu? Na pewno będą potrzebne tarcze. Ja mam standardowe tarcze 160 mm. Jak je zamontować? Znaczy, jak je zamontować? Normalnie przykręcić do koła. <laughs> Ale co będzie nam potrzebne? Na pewno tarcze. W zestawie z tarczami powinny być w komplecie śrubki i będzie nam potrzebny imbus czwóreczka, bo takie akurat u mnie są śrubki. Nie wiem, czy występują inne, czy nie. U mnie były takie. No i dobra, i chyba przystępujemy do montażu. A, jeszcze jedna rzecz. Patrzcie, jakie ja kupiłem koła. Mam dwa różne koła teraz. Dopiero zobaczyłem przy montażu opon, że są dwa różne. Już jest za późno na wymianę, bo już minęły 2 tygodnie. Kupowałem to na znanym portalu aukcyjnym. No i nie zwróciłem wcześniej na to uwagi, ale mniejsza z tym. Najwyżej sobie jakiś srebrny pasek tutaj z taśmy przykleję, żeby wyglądały mniej więcej tak samo. A jak nie, to będę jeździł tak jak jest. Po prostu. Dobra, przystępujemy do montażu. Zakładamy tutaj tarczę. Przykładamy do naszego koła. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, bo występują różne tarcze z różnym rozstawem śrubek. Musicie zmierzyć w waszym kole, jaki macie rozstaw, żeby później nie było właśnie cyrków, ani problemów z przykręceniem takiej tarczy. Dobra, przystępujemy do montażu. Ja mam taki imbus, do którego będę używał jeszcze dodatkowego klucza, żeby to lepiej przykręcić. Najpierw złapię to sobie delikatnie, ręcznie. O, później będę tu dokręcał. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Nie wiem, czy tu będzie widać. Na śrubce jest trochę nałożonego takiego kleju do gwintów. To jest po to, żeby nam w trakcie jazdy się tarcza nie odkręciła. Później oczywiście nie będzie problemu z odkręceniem tej tarczy, jeżeli będziemy chcieli wymieniać i tak dalej. Aha, jeszcze jedna ważna, bardzo ważna rzecz. Na tarczy jest taka strzałeczka, która pokazuje nam, w którą stronę powinna się obracać tarcza. I wtedy przykładamy sobie do koła. Pamiętamy, że tarcza powinna znajdować się z lewej strony naszego roweru i kręcić się w ten sposób, czyli tak jakby tarcza nam się kręci tymi takimi jakby frezami pod prąd. Musimy o tym pamiętać, żeby ta tarcza skutecznie nam hamowała.
To jest dlatego tak zrobione. Ktoś to wymyślił i tak ma być. Dobra, dokręcamy sobie tą tarczę. Oczywiście z użyciem jakiejś tam siły, ale nie tak, żeby urwać. Pamiętajmy, że mamy tam na tych śrubkach klej. Tak nam te śrubki się nie odkręcą. Więc nie mamy się czego tutaj obawiać. Nie musimy tego na siłę przykręcać, że aż nam trzaśnie w łokciu. Dokręcamy. Tarcza jest przykręcana na 6 śrubek. To w zupełności wystarczy. Ręcznie zaraz sobie podociągam. Dociągamy sobie delikatnie, nie na siłę. No. I jedną mamy zamontowaną. Podejrzewam, że jest jakiś moment obrotowy, z którym powinniśmy to dokręcać. Mam klucz dynamometryczny, ale jakoś nie pomyślałem, żeby sprawdzić, z jaką siłą to dokręcić, więc dokręcam na wyczucie. I zabieramy się za drugą tarczę przy drugim kole. Przekręcamy najpierw ręką.
Okay. Drugie koło mamy prawie gotowe, dlatego mówię prawie, bo to jest tylne koło. Będziemy musieli jeszcze przełożyć zębatkę z naszego starego koła, bądź możemy kupić nową zębatkę, tak zwany wolnobieg, bądź kasetę, zależy od rodzaju montażu, bo kaseta i wolnobieg różnią się, niby na pierwszy rzut oka wyglądają tak samo, ale są to dwa różne elementy. No i tak, możemy sobie zobaczyć, zakręcić kołem, czy mniej więcej jest równo. Myślę, że jest ok. Dobra, w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. W następnym przełożymy sobie wolnobieg i mam nadzieję zaczniemy już montaż zacisków hamulcowych do naszej ramy i amortyzatora. Dzięki, cześć!